Niech się, niech się pan dusi trochę.
Do tamtego oczka, cały czas, nie?
Tak, oczko.
Akcja!
Kakaowe oczko.
Halo? Halo? Jest tam ktoś? Siema! Witamy Was serdecznie. Znajdujemy się na Boscombe przy ulicy Christchurch Road w salonie fryzjersko-kosmetycznym PePe, gdzie dojdzie dzisiaj do niesamowitych wydarzeń związanych z dwudziestym szóstym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Siema, siema ludziska, bardzo nam miło Was dzisiaj gościć u nas w salonie i dzisiejszy utarg przekazujemy w całości na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ale to nie wszystko. Mamy fantastyczne prezenty od naszego stałego klienta Artura Boruca i w jego imieniu przekazujemy całemu sztabowi i na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy koszulkę oraz piłkę i to jest od Artura Boruca.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo. E, gracie z nami po raz drugi. E, rok temu dzięki przedmiotom, które przekazaliście na aukcję, zdołaliśmy uzbierać bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Mamy nadzieję, że w tym roku będzie tak samo. E, dziękujemy i udowadniacie po raz drugi, że jesteście najlepszym salonem fryzjerskim na południu Wielkiej Brytanii.
Dziękujemy!
A Artur, a dzięki tobie, dzięki tobie, Artur, na pewno zbierzemy kupę, kupę kasy. I to dla tych, którzy najbardziej potrzebują, czyli tych najmniejszych.
I pamiętaj, jesteśmy tu!
Jesteśmy tu, jesteśmy razem, niesiemy serca dar, wołamy się.